Witam w pierwszym odcinku Top dziesięć. Dzisiaj y, dziesięć najgłupszych ras psów. Y, materiał zaczerpnięty ze strony joe monster kropka org. Psy są uważane za wierne, godne zaufania, no i przede wszystkim mądre. Każdy właściciel psa opowiada historię o superinteligencji swojego czworonoga. Jednak jest kilka ras psów, które są po prostu strasznie głupie. Choć przy tym jedne z najukochańszych, więc jest jeden plus. E, właśnie jeśli chodzi o te pieski. Pierwszy, Basset Hound. Długa morda i uszy, wielkie oczy i krótkie nóżki sprawiają, że bassety wyglądają czarująco i chce się je mieć jako zwierzątko. Jednak te psiaki nie należą do najinteligentniejszych. Jedyne, za co się je ceni, to świetny, to ich świetny węch. Psy, to, psy te to wynik krzyżówki ras Basset d'Artois i Basset artezyjsko-normandzki. Były świetnymi, sorry, że tak wolno czytałem, zamułam, ale to jest dziwne do wymówienia. Były świetnymi kompanami myśliwych, ponieważ są wytrwałe i uparne, ale obecnie hoduje się je głównie jako psy rodzinne. Shih Tzu. Te psiaki wyglądające jak zabaweczki powstały prawdopodobnie w wyniku skrzyżowania pochodzącego, pochodzącego z Tybetu i Lhasa Apso i chińskiego Pekin, Pekińczyka. Szybko znalazły miejsce na chińskim dworze, gdzie nazywano, gdzie nazywano je Tybety, tybetańskimi psami lwami. Były ulubionym prezentem wrę-, wręczanym człowieku, członkom rodziny dynastii Ming tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem do tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery. Pieski trafiły do Europy w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i podobnie jak w Chinach cenią s-, cenione są za swój wygląd, a nie inteligencję, której tak naprawdę nie posiadają. Mastiff. Mastiffy to jedne z największych psów. Do Europy przywędrowały wraz z armią rzymską. W starożytnym Rzymie służyły jako psy ochronne oraz brały udział w walkach na arenach. Dziś najczęściej pełnią funkcję psów do towarzystwa. Mastiffy znane są z tego, że bardzo długo uczą się prostych rzeczy i jeszcze szybciej zapominają tego, czego się nauczyły, czyli po prostu, no, mistrzostwo. Beagle. Co na tej liście robi Beagle? Przecież Snoopy jest Beaglem, a jest, najm-, a jest mądrzejszym psem niż wielu ludzi. Jednak prawda jest brutalna. Psy tej rasy mają dobry węch, śliczny wygląd i to by było na tyle. Twórca skali I Q dla psów, Stanley Coren, twierdzi, że e, Retriever z Nowej Szkocji potrafi się nauczyć w miesiąc tego, co Beaglom zajmuje rok. Beagle y, nawet po kilkunastu treningach nie potrafią poprawnie wykonać żadnego polecenia. Potem nagle mają przebłysk geniuszu i robią to, co się im każe, a następnie znów mają atak amnezji. Yy, mówiłem na początku Beagle. Beagle, a nie Beagle. Więc dobra, <laughs> następne.
Pekińczyk. Pekińczyk jest rasą wyhodowaną w, Man- w Mandżurii. Do połowy, do połowy czternastego wieku rasa ta znana była wyłącznie w Chinach, gdzie Pekińczyki używane były jako psy świątynne, ponieważ wierzono, że właśnie potrafiły dogonić i złapać demony. Podobnie jak Shih Tzu nazywane były psami lwami i były popularne jako pieski do towarzystwa na dworze chińskim. Trenowanie Pekińczyków to droga przez mękę. Łatwiej jest poskromić upartego, rozpuszczonego dzieciaka niż tę miniaturkę. Wszędzie przeczytamy, że Pekińczyki są głupie i aroganckie, z wyjątkiem stron prowadzonych przez właścicieli, przez wielbicieli Pekińczyków. Pekińczyków. Oni określają je jako niezależne. sześć. Bloodhound. Jak sama nazwa wskazuje, Bloodhound to pies gończy, który tropił ran, ranną zwierzynę podczas polowań. Nie można mu odmówić znakomitego węchu i tego, że wiele razy uratował życie ludziom dzięki swojemu darowi. Poza tym kompletnie nic specjalnego. Nawet Disney, tworząc postać Pluto, nie zrobił z niego fizyka jądrowego, tylko sympatycznego gapę. Ale słodki jest ten piesek na tym zdjęciu i muszę to niestety przyznać. siedem. Borzoj. Czy tam Bożoj, nie wiem jak to się czyta. Pierwszy raz słyszę o takim psie. Te psy pochodzą z krzyżówki chartów krymskich i górskich. Początkowo używane jako psy do polowań, obecnie są psami do towarzystwa. W języku rosyjskim nazwa tego psa to szybki. Jednak na skali psiego I Q chart rosyjski jest dosyć powolny. Hodowcy nazywają te psy niezależnymi, jednak ich niezależność polega głównie na tym, że niechętnie słuchają się rozkazów. Chow chow. Psy te są pochodzenia mongolskiego, a w starożytności uważane były za przeciwników złych duchów i używano je, ich jako strażników świątyń. W tej roli sprawdzają się doskonale, ponieważ są głośne i szczekliwe. Są również wymagające, zazdrosne i trudne do, do wytresowania. Ale patrzcie, jakie to słodkie, no jakiego chciałem takiego pieska. Ah. Bulldog. Podobnie jak gracze hokeja, którzy na lodzie są bezwzględni, a po zejściu z, lodu, z lodowiska zmieniają się w potulne baranki, takie bulldogi, takie bulldogi mają dwie twarze. W domu są czułe, łagodne i praktycznie tępe, a jako stróże są groźne i zajadałe. Zanim skazano krwawych sportów y, z udziałem zwierząt, bulldogi były używane do szczucia innych zwierząt i walk z bykami. dziesięć. Chart afgański. Piękny pies, no po prostu genialny. Legenda mówi, że to jest to jedyny pies, który znalazł się w Arce Noego. Psy te mają więcej cech kota i dlatego uważa się je za nieposłuszne. Są łagodne, lubią dzieci i niesamowicie trudno je wytresować. Nie ma szans, żeby Afgan przybiegł do ciebie na pierwsze zawołanie. Musisz się postarać bardziej. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Słuchajcie, dziesięć łapek w górę to następny filmik z top dziesięć. Wiem, że długo będziecie to nabijać, ale też tworzenie takiego materiału też troszeczkę trwa. Także zostawcie łapkę w górę, tyle po sobie wystarczy. Te dziesięć łapek w górę i następny odcinek będzie i na następny dzień. Także trzymajcie się, jelo.